Witajcie, jak z tej strony. Dzisiaj zabierzemy się za event z Extreme Vegetą, którego możecie darmowo zmienić w Zenkai. Ale przed tym odbierzemy sobie nagrody za ten koopowy raid yy, przeciwko Freezie. Tak jak mówiłem, dostawało się dwadzieścia punktów, które możecie wymienić, tutaj są, które możecie wymienić na tysiąc chrono kryształków. I my sobie weźmiemy tysiąc. I za pozostałe dziesięć punktów możemy sobie wybrać coś ciekawego. Szczerze nie myślałem jeszcze nad tym, ale z racji tego, że sobie będziemy robić tego Vegetę, bardzo możliwe, że sobie wybiorę tutaj któryś z żółtych, tych Zenkai Soli, ale to jeszcze zobaczymy. Jak widzicie, z jakichś powodów mam tutaj jeszcze w giftboxie zero tych samych punktów, które przed chwilą wymieniliśmy na kryształki. Sobie mogę odebrać, bo i tak za cztery dni znikną. Nie wiem, dlaczego jest taki błąd, ale cieszyłbym się, jakby się pomylili i dali nam na dodatkowe dwadzieścia. Byłoby coś fajnego. Tutaj w międzyczasie sobie przypiszę kolejne Adventures, żeby móc sobie wymienić potem te dynie na jakieś inne fajne przedmioty. Dobra. To teraz się zabierzemy za ten event z Extreme Vegetą, tak jak mówiłem. Już sobie parę tutaj stage porobiłem, ale jak widzicie, nie mam wszystkich challenge'y zrobionych. Więc będziemy grać tylko w te, które nie mam zrobione na sto procent. I potem sobie zrobimy tego Vegetę na pierwszy poziom Zenkai. Dobra, to zaczynamy. Zobaczymy, co tutaj jest potrzebne, żeby wykończyć te challenge. Special skill to jest zielona karta, main ability i jeden atak uniknąć. Dobra. Najprawdopodobniej po prostu go za szybko zabiłem, więc będziemy musieli sobie trochę poczekać. Zrobić unik, odpalić zieloną kartę i powinno być dobrze. Dobra, weźmiemy tego Vegetę. Weźmiemy Champę i Vados. Co prawda teraz to nie ma znaczenia, po prostu żeby go tam, żeby przeżyć jak najdłużej, zrobić te challenge i potem dopiero go pokonamy. Dobra, poczekamy najpierw, co zrobi. Dobra, unik jest zrobiony. Jak widzicie, tutaj zmieniłem karty na tego y, Goku Namek. Zrobiłem go na piąty poziom przyjaźni i sobie użyłem tych kart. Widzicie, zamienię na Vados, żeby go nie zabić. Dobra, odpalimy main ability. Zrobimy unik. Dobrze, że on też zrobił unik. Jak pamiętacie, musimy jeszcze użyć zielonej karty. O, tylko teraz pytanie, czy nam się trafi ta zielona karta.
Teraz postaram się zrobić tak, żeby... O, późno odpalę. No, nie zdążyłem, aż za późno. Bo chcę właśnie stracić kartę, nie, nie odejmując mu obrażeń. Żeby nie umarł. Dobra. Zielona karta. No jak widzicie, jak na czymś wam zależy, to to ciężko przychodzi. Teraz zrobię unik. Ok. No dalej nie ma zielonej karty. Na złość nam to robią. No i nie wyszło. <laughs> No niestety. Ale trzeba powiedzieć, że poza tym Vegeta ma naprawdę bardzo fajną. No cóż. Nie będę robić ponownie tego samego challenge'u. Po prostu sobie zrobię kiedyś. Ło! Zrobię sobie kiedyś poza yy, tu nagrywaniem. A jak widzicie, nam ekwipunek wypadł. Rewelacyjny ma ten pierwszą tą poziom. Jak widzicie, mogliśmy mieć między sześć procent a piętnaście procent, wypadło nam czternaście przecinek sześć procent. Więc super. Przyda się na pewno do czegoś. Dobra. To sobie teraz wyjdziemy i zrobimy kolejny poziom. Jak widzicie, to jest proste. Musimy strike'a, tak. O, to to będzie w ogóle prościutkie. Dobra. Nawet nieważne, jakie postaci będziemy wybierać. A weźmiemy Nappę, bo go też nie mam wykończonego. Możemy brać Beerusa. Może uda nam się, jeżeli go za szybko nie zabijemy, to zrobimy sobie to Legendary Finish. Zawsze to ładnie wygląda. Jeżeli się nie mylę, to właśnie Beerus był pierwszą postacią, który miał ten Legendary Finish. I z tego co pamiętam, na początku kiedy go wydali, to nie miał tego kończącego Ultimate, tylko potem jakoś zmodyfikowali. Dobra, on nie chce atakować, to my go zaatakujemy. Też czasami jak walczycie właśnie te same postacie jak Extreme Vegeta i Extreme Vegeta, to niektóre postaci mają naprawdę fajne recolory swoich ubranek, że tak powiem. Akurat ten Vegeta jakoś rewelacyjnie nie wygląda, ale ostatnio na przykład z Champą walczyłem w koopie i ten jego recolor wygląda fajnie. Czasami naprawdę fajne tutaj rzeczy można zobaczyć. O, jak widzicie, zrobiliśmy challenge, więc bardzo możliwe, że będziemy mogli wybrać sobie kolejne diamenciki, bo tam mi się daje, że zrobienie wszystkich challenge właśnie z tym Vegetą też się dostaje około tysiąca C C. Więc jak widzicie, będziemy mieli prawie cztery tysiące, nie wydając kasy na tą grę. To jest naprawdę fajne. Dużo miałem tych eventów. I kto wie, zobaczymy, może sobie dzisiaj porzucamy nawet na jakieś paczki. Ale to zobaczymy jak z czasem. Znowu zielona karta, to samo co w pierwszym challenge'u. Okej. Mogłem wziąć może jakiegoś Whiza, jakbym wziął, bo on ma właśnie zielone karty, było lepiej. Ale miejmy nadzieję, że nam się trafi tutaj z tymi postaciami.
Dobra. Mieliśmy... Znowu nie mam zielonej karty, no nie. Niebieska, to nie potrzebujemy. Dobra, zamienię, żeby Vegeta nie umarł, bo to różnie bywa. Unik zrobimy, do tyłu, unik. A, nie udało się. Tu zepsuję, żeby go nie zabić. <laughs> To jest przeciwieństwo gry player versus player. Właśnie musimy zrobić wszystko, żeby on przeżył jak najdłużej. O nie, nie zrobił uniku i nic nie zrobiłem. <laughs> O, to będę musiał sobie to dokończyć właśnie poza kamerą. Kto wie, może nam to jakiś właśnie friendship level komuś urośnie, Beerusowi albo Nappie, są najbliżej. A nie, zrobiliśmy unik jeden, okej. Dobra. My robiliśmy, tu mamy zrobione, czyli zostanie Gohan. Eee, z zielonymi dwoma, okej. To zielonych mam przygotowanych. To weźmiemy sobie God of Destruction i Anioła jednego. Weźmiemy Champę, Beerusa i Vados. Nie wiem, się właśnie zastanawiam, czy będziemy jeszcze rzucać na ten banner z Champą i Vados, czy może na tego nowego Coolera z Vegetą. Cooler się wydaje być fajny. Vegeta jakoś za bardzo mnie przemawia, mimo że ma ładną ten ładny atak Ultimate z Goku. Ale mimo wszystko chyba będę rzucał na banner ten z Champą. Z racji tego, że tam może nam wypaść Vegito Blue, którego nie mam. A jak pamiętacie, on do pewnego czasu był najlepszą postacią w tej grze. Teraz te Zenkai postaci go niby trochę tam przewyższają, ale zawsze będzie przydatny do drużyny. Więc... Oj, nie wiem czemu mi tu nie odczytał ataku. Dobra. Naprawdę fajnie wyglądają te karty tego Goku, Namek Goku. Na pewno lepiej niż tego, co miałem Shenrona. Dobra, to zrobiliśmy. To trzeba było tylko wygrać dwoma zielonymi postaciami. Więc to było łatwe. Naprawdę róbcie te eventy takie właśnie z darmowym, z darmowymi postaciami Zenkai. Nie ma co się oszukiwać, ten Vegeta jest na tyle stary, że nawet jeżeli nie gracie od początku, to powinniście mieć go przynajmniej na tych siedmiu gwiazdkach. Bo te stare postaci to są w każdym banerze, albo w prawie każdym. Na pewno jest, będzie o wiele łatwiej trafić wam taką postać niż jakąś nowszą. Co jest oczywiste. Dobra. Tutaj teraz mamy na wyższy poziom. Jak widzicie, dzisiaj jeszcze tutaj nie robiłem tego, a tutaj chyba się dostaje sto tych Zenkai do... To jest chyba sto Z-Medals do Zenkai, czy jak to się nazywa? A nawet teraz mogę zobaczyć. No dobra.
O, tutaj też sporo mam niezrobionych. Jestem ciekawy dlaczego. Czy albo za szybko ginęli, albo trzeba było mieć dwa razy jakiś kolor. A nie, nie użyłem zielonej karty po prostu. Świetnie. Wiecie co? To ja sobie tutaj zobaczę, jaka tutaj postać daje zielone karty. Dobra, weźmiemy Gotki. A jestem ciekawy, jakie wy używacie ubranka dla Shallota. Ja sobie dość regularnie zmieniam. A powiem szczerze, że mi się nudzą. I nawet nie pamiętam teraz, jakie mam. Chyba w ubraniu Bardocka? Nie chcę skłamać. Dawno nie używałem Shallota, więc sam jestem ciekawy. Chyba w ubranku Bardocka tak powinno być. Dobra, Whis. I nie ma zielonej karty, no niedobrze. Jestem ciekawy, kiedy właśnie dadzą Whisa Sparking postać. On wtedy będzie przegięty niesamowicie. Ten Extreme jest naprawdę dobry, przydatny. Dobra, zobaczymy Shallot. Tak, dobra. Masz ubranko Bardocka. Zamienimy się w Super Saiyan God. Fajnie nawet kolorystycznie wygląda ładnie. Powiem wam, że tak ciężko się, może nie ciężko, ale dziwnie się gra właśnie. Czekając, aż przeciwnik wam zada obrażenia. Tak naprawdę chyba Bergamo jest jedynym takim, który ma umiejkę, że otrzymując obrażenia, tam mu się boostują różne statystyki. Dobra, Whis unik. Teraz mieliśmy zieloną kartę oczywiście, bo on, bo on za main ability dostaje. Zieloną kartą sobie resetujemy rękę. Dobra, to sobie weźmiemy tego. Też transformację, żeby jakoś to wyglądało ładnie. I zamienimy Shallot, Shallotem, wykończymy go. Naprawdę fajnie zrobili tego Shallota. Dobra, i zrobimy atak i powinien zginąć. Możecie też dać znać, jakiego atak używacie, jakie niebieskie karty daliście mu. A możecie tam co drugą, może co trzecią postać dawać. Co drugiej czy trzeciej postaci dawać atak mu. Nie każda postać ma możliwość, ale naprawdę można fajnie się bawić. To zależy, jaki macie styl rozgrywki, do jakiej drużyny go bierzecie i tym podobnym. Okej, ile tu jeszcze jest to? Tu weźmiemy to. Co tu musimy? Goku, okej. To weźmiemy tutaj. A, dobra. Mamy ekwipunek zapełniony. A tutaj sobie skasujemy to, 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 to i to.
Okej. Ten co prawda ekwipunek mam, ale mówię, jest na bardzo dobrym, dobry na wypad. Więc nie będę go wyrzucał. Może go sobie właśnie wykorzystam do, do jakiejś postaci. Ulepszę i wykorzystam. Dobra, tutaj kontynuujemy. Okej. Czyli specjalny atak Goku, tak? Okej, czyli niebieską kartę. Ten go akurat ma, że najpierw się transformuje w S S J, a potem właśnie daje nam niebieską kartę, więc powinno być dobrze. Dobra. Szkoda, że mimo, że to jest P V E, to tak mimo wszystko i tak dość sporo czasu jest ładowanie. Dobra. Fajnie było, jakby już nam wypadła niebieska karta, bym nie musiał czekać do transformacji. Zrobimy unik, odpalimy zieloną kartę, żeby nam się unik trochę odnowił. Okej. Vegeta nas bije. Dobra, transformujemy się. Nie wiem dlaczego. Teraz mamy same key karty. Dobra, dobra. O Jezu. Teraz poczekamy. I go... O, za szybko myślałem, że coś robi. I ta niebieska karta jest naprawdę fajna, bo ona kontruje wszystko. Zobaczycie teraz. Legendary finish. Ładnie to wygląda, trzeba powiedzieć. Okej. Nie wiem, ile nam jeszcze zostało tych stage'y. Z dwa, trzy. Potem sobie odblokujemy właśnie na Zenkai jeden Vegetę. Sam jestem ciekawy, jakie dostaję boosty, bo prawdę mówiąc nie patrzyłem. Co prawda drzewek mu od razu nie zrobimy, bo nie wiem, czy mam tyle tych Z-Soli. Ale, ale z czasem na pewno go ulepszę. I kto wie, czy właśnie nie zrobimy kiedyś sobie filmiku o nim. Dobra, teraz jest Raditz. A z Vegetą i z dwie postaci. Dobra, mam nadzieję, że Champa i Vegeta dadzą radę. To zaczniemy od Champy. Tak. Ja, powinno być łatwo. Dobra. Raditz zrobi unik.
Champa. Ten atak też jest fajny. Zobaczcie. Na hita pada. Użyjemy zielonej karty. Dobra. Champa jest dla nich za mocny. Co to jacyś Saiyanie słabi. Dobra. Odzyskamy sobie ki. No i Vegeta, atakujesz czy co robisz? Atakuje nas. Dobra, dwa razy ki. Strike, atak. Dobra, użyjemy jeszcze raz zielonej karty. Niech Vegeta go wykończy. Okej. Dobra. Pomimo błędów i tak był ten pojedynek bardzo łatwy. Więc nie powinniście się przejmować, że ktoś z was nie da rady. Jest parę Veget lepszych, Sparking yy, żółtych. Jest na pewno God Vegeta, jest też z G T Vegeta żółty. Jest jeszcze taki jeden z pierwszych. Tylko nie pamiętam, jak się nazywa. A nie chcę, no, kilka jest, więc nawet jeżeli tego Extreme macie słabego, albo nie macie go wymaksowanego, to możecie kimś innym. Nawet niekoniecznie żółty musi być. Weźmiecie jakiegośkolwiek Vegeta i do tego inną żółtą dobrą postać. I powinno być bardzo łatwe. Okej, dobra. Zostało nam jeszcze... Tutaj jest Tur, Turtles. Tutaj jeszcze będziemy musieli, bo tego nie grałem. Tu musi być właśnie Vegeta na Zenka jeden albo wyżej. Chyba tylko on będzie mógł walczyć, tak? Jest z tego co rozumiem. Więc to będzie dobry sprawdzian dla niego. Okej. To zobaczymy tutaj. Goku. Okej. Dobra, to weźmiemy Champę. Dobra, jakimi kartami zaczynam? Użyję zieloną. Idealnie. Teraz... A, ja mogę niebieską kartę zostawić dla Goku. Widzicie, zapomniałem. Ale nic straconego. Może nawet zamienię na Goku. On będzie mniej obrażeń na razie zadawał, żeby za szybko ich nie zabić. Dobra. Transformujemy się.
Dobra. Dobra, zamienię na Vegetę, zrobię unik. Albo i nie zrobię. Ojej, Rising Rush nacisnąłem. Nie, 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 zmiana, zmiana szybko. Dobra. Udało mi się anulować. On czasami ten palcem się gdzieś kliknie i potem są problemy. Dobra, Goku powinien mieć już umiejkę. Okej, nawet dwie teraz mam niebieskie karty, ładnie. Dobra, od razu sobie zregenerujemy unik. Będziemy szybsi. Bardzo ładnie. I teraz Champa ich wykończy. Dobra, tu zrobiliśmy. Czyli chyba z dwa czy trzy challenge nam nie wyszły. Ale to nic straconego. Czy teraz tam zostaje... A nie, najpierw muszę zrobić to. To to może, żeby nie przedłużać sobie, zrobimy skip ticket. Dostaniemy wtedy sto chyba tego Zenkai. O, jak widzicie, Awakening Z Power. I teraz będziemy mieć Vegetę na pierwszym stopniu Zenkai. Ładnie to wygląda, trzeba powiedzieć. Karty też ładnie. Dobra, boosty są. I co tu się zmienia? O, ki nam się dodatkowo dodaje. Szybko to leci, ale... Ale to można sobie poczytać w umiejkach albo... O, dobra, i widzicie, ma tak samo jak Raditz i... Ma tak samo jak Raditz i Nappa, że daje tylko do postaci Extreme i tego samego koloru. No to takie jest trochę... Nie wiem. Jakby dawał tylko do koloru, to był może aż za silny i wtedy boostował za wiele postaci Sparking. Albo mogli właśnie robić, że tylko na przykład Extreme. To wtedy by było lepsze według mnie. Ale no dobra. Tu nie będziemy patrzeć na razie. Dopiero zobaczymy, jak będzie na Zenkai siedem. Bo go na pewno zrobię, będę się starał go robić. Wydaje mi się, że to aż tak dużo czasu nie zabiera. A teraz go sprawdzimy właśnie tutaj w pojedynku, żeby diamenciki odebrać. I zobaczymy, czy tylko on będzie dostępny.
O nie. To chyba miałem mieć tylko jedną postać Zenkai? Śmieszne. Ale dobra, sprawdzimy go od razu. Teraz main ability daje mu jeszcze pięćdziesiąt ki, jeżeli dobrze widziałem. Więc to jest na pewno przydatne. Od nowa ki każdej postaci się przyda. Dobra, unik robimy. Dobra, obrażenia ładne, nie ma co. Dobra, zamienimy na Champę, unik. Goku Kaiokenu już odpalił, to nie ma żartów. Dobra, ki sobie zwrócimy. Widzicie, Champa wydaje mi się, że teraz mnie odejmuje, mimo że jest teoretycznie lepszą postacią. Dobra, zamienimy na Vegetę. Odpalimy main ability, odpalimy wtedy niebieską kartę od razu. Ło, i druga nam wyskoczyła. To bardzo fajnie. Dobra, i Rising Rush, żeby tutaj czasu za dużo nam nie ten. Weźmiemy Strike Attack, bo on jest właśnie Blast postacią. Ok, Vegeta jest martwy. Teraz zostaje tylko Kaioken Goku. Dobra, Champa, unik. Dobra, to może Nappa go wykończy. O, na pewno go wykończy. <laughs> Okej. Jak widzicie, nie było to trudne, szybko poszło. Teraz odbierzemy sobie nagrodę za to. Zobaczymy, jakie tam challenge zrobiliśmy właśnie z racji wykonywania misji tutaj z Vegetą. Odbierzemy te nagrody i na tym zakończymy. Dobraliśmy tytuł, dostaliśmy jeszcze. Tutaj zrobiliśmy w odpowiednim czasie. Ok. Dobra. Sobie jeszcze mów, tak jak mówiłem, odbierzemy te nagrody. Zobaczymy, co tu dostaliśmy. Aż osiem rzeczy się zrobiło. O! A nie, dobra, dwie tu i dwie tu. Sześć tu i dwie tu. O, widzicie, energię. Tutaj jeszcze dwieście diament, diamencików. Okej. Fajne są te nagrody. Jak widzicie, warto. I mamy trzy tysiące, jeszcze poziom dostaliśmy. Wszystko idzie dobrze. To tak jak mówię, z racji tego, że mamy dużo C C, to pewnie w następnym odcinku sobie rzucimy na paczki. A tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się.